Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie święcie, imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela, Nieba i Ziemi i w Jezusa Chrystusa. Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod pąckim piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia wstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny ofiaruję Ci. Ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego A Pana naszego Jezusa Chrystusa Na przebłaganie za grzechy nasze I świata całe dla jego bolesnej męki, miej miłoś dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miło dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miej mi dla nas i świata cały. Dla jego bolesnej męki, miej mi dla nas i świata całej Całej. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całej Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całej Ojcze przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego, syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie zawrze... I świata całego Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas I świata całego Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla dla i świata całego, dla Jego bolesnej męki, miej mi dla nas Dla nas i świata samego. dla Jego bolesnej męki, miej dla nas i świata całe, dla Jego bolesnej Męki, Miej mi boś, nie, dla nas i świata całe, dla Jego bolesnej Męki, miej mi bośni. Dla nas i świata całego, dla jego bolesnej męk. Dla Jego bolesnej meki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i Najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Na władanie za nasze i świata samego dla Jego bolesnej. Miej dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Dla i świata samej. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całej, dla Jego bolesnej męki. Bo serdzie dla nas i świata całego dla jego bóle snijmy. Miej Bo serdzie dla nas i świata całego dla jego bóle snijmy. nas i świata całego, dla Jego bolesnej Męki, Miej miłośnie, dla nas i świata cały, dla Jego bolesnej Męki. I świata całego, dla jego bolesnej męki, jej miłość, dla nas i świata całego, Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i, krew, duszę i Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy i świata całego. Ta samego, dla Jego boleste i M, Jej mi dla nas i świata sam, dla Jego boleste i Męki, niej mi dla nas i świata samych. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata sam. Dla Jego bolesnej lęki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego Dla Jego bolesnej lęki Miej miłosierdzie dla nas i świata Świata całego, dla jego bolesnej ręki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze, przedwieczny ofiaruję ci, ciało i krewnych. Jezusa Chrystusa, nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całe. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.

は <music> Miej miłosierdzie dla nas i świata całego Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego Dla Jego bolesnej męki. Święty nas i świata całe. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, nim się na dna. Święty Boże, święty mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nas święty Boże święty osny święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nas i na całym o któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako Zdrój Miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. O krwi wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. O krwi woda, któraś wypłynęła, z Najświętszego Serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. Jezus Ojca i Syna i Ducha Świętego.